Rzymskie imperium przetrwało ponad 500 lat. Imperium brytyjskie panowało nad światem przez blisko 3 stulecia, a potęga Mongolii w XIII wieku sięgała od Europy po Azję. Choć te i inne potęgi w historii różni wiele, łączyła je jedna rzecz. Wszystkie upadły. Gdy ich siła zaczęła zjadać samą siebie, wewnętrzne konflikty, przesyt władzy, złudne poczucie nieśmiertelności. Czy historia znów zatoczy krąg i Stany Zjednoczone, Chiny i Rosję czeka ten sam los? A może już tak jest? Zacznijmy od Rosji. To kraj, który od wieków funkcjonuje jako imperium. Od czasów carskich przez Związek Radziecki aż po dzisiejszą Federację Rosyjską. To państwo, które nieustannie toczyło walkę o strefy wpływów i dominację nie tylko w regionie, ale także globalnie. Jednak w ostatnich dekadach coraz bardziej przypomina ono imperium w fazie schyłku. Według danych Banku Światowego rosyjski PKB w 2023 roku wyniósł zaledwie 1,86 biliona dolarów. Mniej niż Włochy czy Kanada. W przeliczeniu na mieszkańca Rosja wypada jeszcze gorzej, bo zajmuje około 70. miejsce na świecie. Inflacja w 2022 roku przekroczyła 13%, a rosyjska gospodarka uzależniona jest od eksportów surowców naturalnych. Ropa i gaz stanowiły ponad 40% budżetu państwa w 2021 roku, jeszcze przed wojną. Eksport ten staje się coraz bardziej problematyczny, a z powodu sankcji z Zachodu Rosja zmuszona jest sprzedawać swoje zasoby energetyczne z dużymi rabatami. Na przykład ropa Urals była w 2023 roku sprzedawana z ponad 30% upustem w stosunku do cen ropy Brent. Dodatkowo zależność od nabywców takich jak Chiny i Indie prowadzi do niekorzystnych warunków handlowych. To pogłębia nierównowagę finansową i ogranicza zdolność Rosji do inwestycji w inne sektory gospodarki. Ich sektor technologiczny ponosi ogromne straty z powodu odcięcia od komponentów elektronicznych, technologii zachodnich i know-how. Przedsiębiorstwa takie jak Yandex, Sberbank i inne próbują tworzyć autonomiczne systemy operacyjne, aplikacje i rozwiązania technologiczne, ale są daleko w tyle za globalnymi gigantami. Według szacunków, w wyniku sankcji Rosja utraciła dostęp do ponad 60% zaawansowanych maszyn CNC, czyli Computer Numerical Control, i ponad 70% półprzewodników wykorzystywanych w produkcji przemysłowej. Widzimy też dramatyczne skutki wojny. Szacuje się, że straty ludzkie po stronie Rosji w konflikcie z Ukrainą przekroczyły 300 tysięcy zabitych i rannych. Dane opublikowane przez niezależne źródła, takie jak The Economist i Institute for the Study of War, wskazują na coraz większy kryzys w strukturach armii. Brak sprzętu, morale oraz przeszkolonego personelu. Według rosyjskich opozycyjnych analityków wojskowych w wielu przypadkach do jednostek trafiają rezerwiści z minimalnym przeszkoleniem i przestarzałym wyposażeniem, co przekłada się na wysoką śmiertelność. Wydatki wojskowe Rosji wzrosły w 2024 roku do około 6% PKB, co jest to ponad dwa razy więcej niż w 2019 roku i ciągle rosną. Jednocześnie według raportu rosyjskiego Ministerstwa Finansów budżet na edukację zmniejszono o 7,5%, a na służbę zdrowia o ponad 10%.
W efekcie dochodzi do spadku jakości usług publicznych, w wielu regionach brakuje lekarzy, nauczycieli, a szpitale i szkoły są niedoinwestowane. W 2023 roku średnia długość życia w Rosji wynosiła 71 lat, mniej niż w większości państw europejskich i poniżej poziomu z 2019 roku. Centralizacja władzy przy jednoczesnym tłumieniu opozycji doprowadziła do osłabienia instytucji państwowych. System sądowniczy, media i lokalne administracje są podporządkowane Kremlowi, co ogranicza ich zdolność do skutecznego działania. Według raportu Freedom House z 2023 Rosja uzyskała jedynie 16 punktów na 100 możliwych w indeksie wolności politycznych i obywatelskich, niżej niż większość krajów afrykańskich. Demografia Rosji pogarsza się w sposób alarmujący. Populacja kraju zmniejsza się nie tylko z powodu niskiego wskaźnika urodzeń, jest to 1,4 dziecka na kobietę, ale również przez nadmierną śmiertelność wśród mężczyzn w wieku produkcyjnym. I tutaj przyczyną są głównie choroby serca, alkoholizm oraz samobójstwa. Dane WHO wskazują, że rosyjscy mężczyźni żyją średnio o 10 lat krócej niż kobiety, co stanowi jedną z największych różnic na świecie. Rosja również doświadcza ogromnej fali emigracji. Po inwazji na Ukrainę w 2022 roku kraj opuściło ponad 1,3 miliona osób. Głównie ludzie młodzi, wykształceni z sektora IT, medycyny i nauki. Według danych projektu OK Russians większość z nich nie planuje powrotu. To drenuje rosyjski kapitał ludzki, który i tak był ograniczony. Zgodnie z teorią Josepha Taintera istnieje mechanizm, według którego rozwinięte społeczeństwa upadają, gdy koszt ich złożoności przewyższa korzyści. Rosyjskie społeczeństwo zbliża się do progu niewydolności systemowej. Wysokie koszty utrzymania kontroli, brak adaptacji, ograniczenia strukturalne i coraz większe obciążenie struktur państwowych prowadzą do powolnej erozji. Paul Kennedy w swojej pracy The Rise and the Fall of the Great Powers ostrzegał przed zjawiskiem Imperial Overstretch, czyli nadmiernym rozciągnięciem imperium poza jego możliwości ekonomiczne. Rosja dziś dokładnie to robi. Inwestuje w dominację terytorialną, mimo że nie jest w stanie zapewnić stabilności społecznej i technologicznej wewnątrz. Immanuel Wallerstein, twórca teorii systemu świata, argumentował, że każde imperium przechodzi cykle wzrostu, hegemonii i schyłku. Dla Rosji okres hegemonii zakończył się w 1991 roku. Obecnie wchodzimy w fazę stagnacji, gdzie kraj próbuje utrzymać dawną pozycję siłą, a nie przewagą ekonomiczną czy kulturową. Nazwałby Rosję peryferyjną pozostałością po dawnym centrum hegemonicznym. Kraj nie oferuje już światu modelu rozwoju ani atrakcyjnej kultury. Jego soft power ogranicza się do propagandy skierowanej do wybranych państw. Władze skupiają się na budowaniu iluzji potęgi przez konflikty zewnętrzne, a nie przez rzeczywiste reformy. Z kolei Ibn Khaldun, XIV-wieczny uczony arabski, zauważył, że każda dynastia imperium przechodzi cykl życia, od energicznego wzrostu po degenerację, której znakiem są skorumpowane elity, luksus i upadek ducha wspólnoty.
W Rosji obserwujemy właśnie tę degenerację. Oligarchizacja państwa, upadek edukacji, zapaść zdrowia i rosnące uzależnienie od państw autorytarnych, jak Chiny, Iran i Korea Północna. To wszystko, kryzys demograficzny, ekonomiczny, technologiczny i społeczny, składa się na obraz kraju, który funkcjonuje bardziej jak gasnące imperium niż nowoczesne państwo. I choć Rosja nadal potrafi zaskoczyć siłą militarną czy wpływem propagandy, jej fundamenty są coraz bardziej kruche, a to dopiero początek dłuższego procesu. I choć Rosja w przeszłości przetrwała trudniejsze chwile, dzisiejszy globalny kontekst, powiązania gospodarcze i technologiczne sprawiają, że droga odbudowy będzie znacznie trudniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Przejdźmy teraz do Chin, kraju, który w ciągu ostatnich 40 lat przeszedł drogę od ubogiego państwa rolniczego do drugiej gospodarki świata. Jednak ten sukces nie jest pozbawiony ciemnych stron, a wiele sygnałów wskazuje na to, że Chiny również mogą wkraczać w fazę przeciążenia i stagnacji, zgodnie z klasycznymi teoriami upadku imperiów. Chiński wzrost gospodarczy był imponujący. Średnio ponad 9% rocznie od lat 80. do 2010 roku. Miliony ludzi wydźwignięto z ubóstwa, a Pekin zaczął rywalizować z Waszyngtonem o pozycję globalnego lidera. Ale od kilku lat ten wzrost wyhamowuje. W 2023 roku PKB Chin wzrósł o 5,2%, co oficjalnie uznano za sukces, ale wielu analityków twierdzi, że dane są zawyżone. Rzeczywista dynamika może być znacznie niższa i według danych niezależnych ośrodków badawczych, np. Rhodium Group, realny wzrost mógł wynosić około 3,5 do 4%. Największym zagrożeniem dla stabilności Chin jest kryzys w sektorze nieruchomości. Branża ta odpowiada za około 25 do 30% całkowitego PKB, bezpośrednio i pośrednio. Upadek gigantów jak Evergrande czy Country Garden spowodował kaskadę niewypłacalności. Łączne zobowiązania sektora przekraczają równowartość 7 bilionów dolarów, a setki tysięcy mieszkańców nie otrzymały zakupionych mieszkań. Zaufanie konsumentów załamało się, sprzedaż nieruchomości w największych miastach spadła o 20-30% rok do roku w 2023. Dodatkowo chińskie władze wciąż próbują utrzymać wzrost poprzez stymulację kredytową, co prowadzi do lawinowego wzrostu zadłużenia. Według Banku Rozrachunków Międzynarodowych, BIS, dług całkowity, publiczny i prywatny Chin wynosi już 280% PKB. Zadłużenie samorządów lokalnych i tzw. LGFV, czyli Local Government Financing Vehicles, przekroczyło 9 bilionów dolarów. Samorządy, które wcześniej zarabiały na sprzedaży ziemi deweloperom, dziś są uwięzione w spirali zadłużenia i nie mają środków na inwestycje publiczne. Demografia to kolejna tykająca bomba. W 2023 roku chińska populacja po raz pierwszy oficjalnie się zmniejszyła o 850 tysięcy osób. Wskaźnik dzietności wynosi 1,09 na kobietę i są to dane z National Bureau of Statistics, co jest jednym z najniższych na świecie. Prognozy ONZ mówią o spadku populacji Chin do 1,3 miliarda do 2050 roku i poniżej miliarda do końca stulecia. Starzejące się społeczeństwo oznacza spadek siły roboczej. Liczba pracujących może zmniejszyć się o 100 milionów osób w ciągu dwóch dekad. System emerytalny i opieki zdrowotnej nie jest przygotowany na taki wstrząs.
W wielu prowincjach już dziś brakuje pielęgniarek, lekarzy i opiekunów osób starszych. Wzrost liczby osób zależnych przy jednoczesnym spadku liczby podatników oznacza rosnącą presję fiskalną. Społecznie Chiny również nie są monolitem. No bo po latach polityki zero COVID, która doprowadziła do zamknięcia setek miast i znacznego ograniczenia swobód obywatelskich, doszło do rzadkich i gwałtownych protestów w wielu częściach kraju. Demonstracje w Szanghaju, Pekinie i Kantonie w 2022 roku pokazały, że społeczeństwo może być bardziej niespokojne, niż się powszechnie sądzi. Według Taintera państwo staje się niewydolne, gdy nie potrafi już zarządzać złożonością, którą samo wytworzyło. Chiny stworzyły system oparty na centralnej kontroli, nadzorze technologicznym, planowaniu długoterminowym i nadmiernym interwencjonizmie. Ale dziś, przy kurczących się zasobach, rosnącym długu i niepokojach społecznych, ten model może się załamać pod własnym ciężarem. Paul Kennedy zwraca uwagę na zagrożenia płynące z nadmiernych ambicji geopolitycznych. Chiny inwestują miliardy dolarów w projekt pasa i szlaku, mając nadzieję na rozbudowę swojej globalnej sieci wpływów. Jednak wiele z tych inwestycji przynosi mierne rezultaty. Państwa takie jak Pakistan, Sri Lanka czy Kenia mają trudność ze spłatą chińskich pożyczek. Pekin coraz częściej przejmuje nierentowne projekty, co może się okazać kosztowną pułapką. Sytuacja na Morzu Południowochińskim i kwestia Tajwanu to kolejne punkty zapalne. Tajwan nie tylko ma znaczenie symboliczne i strategiczne, bo też produkuje również około 60% światowych półprzewodników i 90% najbardziej tych zaawansowanych. Inwazja na wyspę oznaczałaby globalny kryzys technologiczny i najpewniej sankcje oraz konfrontację z USA i ich sojusznikami. Wspomniany wcześniej Wallerstein analizował cykle hegemoniczne jako fazę ekspansji, dominacji i schyłku. Chiny są dziś na granicy między drugą a trzecią fazą. Oferują model technokratyczno-autorytarny, ale coraz częściej napotykają opór nie tylko z zewnątrz, ale i wewnątrz. Młode pokolenie Chińczyków jest bardziej sceptyczne wobec propagandy, a zjawisko lying flat, dobrowolnego wycofania się z wyścigu karier, zyskuje na popularności. Ibn Khaldun uznałby dzisiejsze Chiny za przykład imperium, które osiągnęło potęgę, ale nie potrafi odnaleźć nowej tożsamości w zmieniającym się świecie. Elity są zbiurokratyzowane, społeczeństwo zmęczone, a struktura państwa coraz bardziej opresyjna. I w długim trwaniu to nie wróży dobrze. Chiny nie są bliskie upadku w tradycyjnym sensie, ale są na progu przesilenia. Punktu, w którym dotychczasowy model przestaje działać. I właśnie wtedy, jak pokazała historia, imperia zaczynają się chwiać. To prowadzi nas do Stanów Zjednoczonych, kraju, który przez dziesięciolecia był synonimem potęgi gospodarczej, militarnej i kulturowej, no bo to właśnie USA po II wojnie światowej objęły rolę globalnego hegemona, a po upadku Związku Radzieckiego pozostały jedynym supermocarstwem. Jednak dziś coraz więcej symptomów wskazuje na to, że także to imperium wchodzi w fazę przesilenia, powolnej erozji, która może przerodzić się w upadek w rozumieniu cywilizacyjnym. Na pierwszy plan wysuwa się zadłużenie publiczne. W 2024 roku dług narodowy Stanów Zjednoczonych przekroczył 34 biliony dolarów, co odpowiada ponad 120% PKB. Według Biura Budżetowego Kongresu, jeśli obecne trendy się utrzymają, do 2050 roku dług federalny może wzrosnąć do 200% PKB, a obsługa tego zadłużenia już dziś pochłania około 10% całego budżetu federalnego. Więcej niż wydatki na edukację czy infrastrukturę. Jednocześnie Stany Zjednoczone utrzymują największy budżet obronny na świecie. W 2023 roku wyniósł on 877 miliardów dolarów, czyli więcej niż łączny budżet 10 kolejnych krajów razem wziętych. Eksperci ostrzegają, że takie militarne przeciążenie to klasyczna pułapka upadających imperium. USA utrzymują ponad 750 baz wojskowych na całym świecie, od Japonii przez Niemcy po Bahrajn i Honduras. Zasoby są rozproszone, a każde nowe zobowiązanie, jak wsparcie Ukrainy, sojusze w Azji czy obrona Izraela, pogłębia wewnętrzne napięcia budżetowe. Społecznie i politycznie kraj przeżywa głęboki kryzys zaufania. W sondażu Pew Research Center z 2023 roku tylko 16% Amerykanów stwierdziło, że ufa rządowi federalnemu, a ponad 75% uznało, że kraj zmierza w złym kierunku. Polaryzacja osiągnęła niespotykane wcześniej poziomy. Wybory prezydenckie dzielą społeczeństwo niemal porówno, a kongres jest sparaliżowany partyjnymi konfliktami. W 2021 roku cały świat obserwował z niedowierzaniem, gdy tłum szturmował Kapitol, symbol amerykańskiej demokracji, próbując zakłócić pokojowe przekazanie władzy. I tu znów możemy przytoczyć elementy teorii Taintnera. Systemy upadają, gdy koszt ich złożoności przekracza możliwości zarządzania. Amerykańska biurokracja, system opieki zdrowotnej, system podatkowy, wszystko to stało się niewydolne. Koszty ubezpieczenia zdrowotnego rosną szybciej niż inflacja, a ponad 27 milionów ludzi nie ma żadnego ubezpieczenia. Jednocześnie średnia długość życia w 2022 roku wynosiła 76,4 lata, co plasuje USA poniżej wielu krajów rozwiniętych, w tym Czech, Chile czy Korei Południowej. Infrastruktura kraju jest w złym stanie. Według American Society of Civil Engineers ogólna ocena infrastruktury USA w 2021 roku wynosiła D+. Mosty, drogi, systemy wodociągowe i energetyczne wymagają inwestycji przekraczających 2,6 biliona dolarów. A mimo to polityczna niestabilność i konflikty budżetowe blokują duże programy modernizacyjne. Ekonomicznie USA dalej pozostają liderem, ale zmagają się z rosnącymi nierównościami. W 2023 roku 1% najbogatszych Amerykanów posiadał ponad 32% całego majątku narodowego, podczas gdy połowa społeczeństwa mniej niż 2%. Kryzys mieszkaniowy pogłębia się. Ceny domów rosną szybciej niż płace, a w wielu miastach klasy średniej nie stać na zakup mieszkania. W Los Angeles, San Francisco i w Nowym Jorku bezdomność osiąga rekordowe poziomy. Amerykańska hegemonia kulturowa, niegdyś niepodważalna, również słabnie. Wzrasta globalna popularność produkcji koreańskich, hinduskich i lokalnych platform streamingowych. Soft power USA, choć nadal silne, jest coraz częściej kwestionowane przez działania wewnętrzne, przemoc z użyciem broni, brutalność policji, konflikty rasowe i spór o prawa człowieka. Wallerstein opisywał upadek hegemonii jako utratę kontroli nad centrum systemu światowego.
Dziś USA muszą konkurować z Chinami, z Unią Europejską czy z państwami BRICS na rynkach surowców. Ich przewaga się kurczy. Nie dramatycznie, ale systematycznie. I wspomniany wcześniej Ibn Khaldun pisał o degeneracji elit, ich oderwaniu od społeczeństwa i zatraceniu ducha jedności. A elity polityczne i gospodarcze USA zdają się coraz bardziej oderwane od przeciętnego człowieka. System lobbingowy, wpływ wielkich korporacji na legislację, kryzys zaufania – to wszystko podważa fundamenty republiki. USA nie są jeszcze bliskie upadku, to wciąż największa gospodarka i główny innowator świata. Ale obserwujemy powolny proces erozji, w którym wielkość nie chroni przed słabościami. Jeśli historia jest nauczycielką, to pokazuje, że imperia upadają nie wtedy, gdy są słabe, ale gdy nie zauważają własnej kruchości. I właśnie to może dziś dotyczyć Ameryki. Historia dostarcza nam potężnych lekcji. Przykłady upadków dawnych imperium, czy to Rzymu, Chin, dynastii Ming, czy Wielkiej Brytanii po II wojnie światowej, pokazują powtarzające się wzorce. Przeciążenie, degeneracja elit, zbytni koszt złożoności i utrata zaufania społecznego. Naszą analizę oparliśmy na teoriach Taitnera, Kennedy'ego, Wallersteina i Ibn Khalduna, które mają ogromne wartości analitycznej oraz na analizie aktualnej kondycji tych państw. Jednak warto pamiętać, to są teorie i sygnały, a nie niepodważalne prawa fizyki. To, że historia się rymuje, nie oznacza się, że się powtarza i powtórzy w ten sam sposób. Ani Rosja, ani Chiny, ani Stany Zjednoczone nie są skazane na upadek. Teorie historyczne opierają się na trendach, ale nie są wyrokiem. Upadek nie jest nieunikniony. Może być zatrzymany, odwrócony, a nawet przekształcony w nową formę siły. Kluczowe jest zrozumienie zagrożeń i wola zmiany. Rosja mogłaby zmodernizować swoje instytucje, zrezygnować z ekspansji i zainwestować w obywateli. Chiny mogłyby dostosować swój model gospodarczy do starzejącego się społeczeństwa i zmniejszyć zależność od kontroli centralnej. A USA mogą wzmocnić swoją demokrację, odbudować infrastrukturę i odnowić ducha wspólnoty. To, co dzieli upadające imperia od tych, które trwają, to zdolność do samorefleksji i reformy. Historia to nie fatum, to przestrzeń do działania. Widzimy zagrożenia, ale przyszłość jest nadal otwarta. Na dzisiaj to wszystko. Ja Was zapraszam do komentarzy, bo poruszaliśmy tutaj bardzo dużo różnych wątków, więc jeżeli czujecie, że któreś wymagałyby jeszcze nakreślenia, dajcie znać w opisie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Możecie zobaczyć jeszcze tutaj film, a my widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!